Witam Was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam dla Was szybką i pyszną zupa kartoflanka, czyli z kartoflōma ze kukurydzōm. I dōm tak, litr rosołu, jŏ tu sie gotowała ze udka ze indyka, możecie tam inny warzywny, abo wołowy, abo mięsny. I tu sie do tego dōm pokrojōne w kostka już kartofle, tak gdzieś 5-6 sztuk, i to ugotujã. To znaczy, bana gotowa tak gdzieś 5 minut. W międzyczasie sie roztopia dwie łyżki masła na patelni. I jak sie to masło roztopi, dōm do tego jedna cebula, takõ jedna takõ wiynkszõ cebula, albo dwie możecie dać, jŏ tak da, no dwie mniejsze, pokrojōne w kostka, takõ niy zaś za drobniutko, jak kto woli, niy? Może być bardzo drobniutko. I to podsmażymy tak gdzieś, aż sie ta cebula zeszkli. Potym dōm tu marchewka. Marchewka to tu miała jedna dużo takõ marchewka. Możecie dać dwie, jak chcecie, pokrojōne w takie słupki, powiedzmy. I tu mu szynka. Szynka też pokrojōnõ w takie, no, podłużne słupki, mniejsze. I to podsmażymy tak gdzieś 5 minut pod przykryciem, aż sie to fajnie tak podsmaży, ta marchewka i ta szyneczka, i potym bymy robić dalej. Oczywiście ôgyń niy może być za duży, bo sie spŏli, tak gdzieś na średnim ôgniu to smażyć. Od czasu do czasu pomieszać, tak gdzieś, no, 5 minut. Okej, czekōmy te 5 minut. Jak sie to wszystko fajnie usmaży, te 5 minut, czyli tak, no, dōmy to wszystko do tych kartofli. Te kartofle sie gotujōm, niy, 5 minut. I bymy to dalej gotować 5 minut. Do tego jeszcze dōmy dużą puszka kukurydzy. Wymieszać to i to dalej gotować tak gdzieś, no, 5 minut, aż te kartofle banōm takie, no, miynke, niy, w sumie jak na zupa. Po tych 5 minutach już zupa je gotowŏ, doprawia se pieprzōm, troszka gałki muszkatołowej do rosołku, to znaczy soli tu niy dōm, bo rosołek był bardzo pyszny, wystarczająco słōny, także niy trzeba tu nic dŏwać. Gałki muszkatołowej to tak, no, takõ trocha wiynkszõ szczypta. Potym sie do pietruszka suszōnõ, możecie dać oczywiście świeżą i zupa gotowŏ. Zarŏz sie tu naleję na talerz. Chyba wszystko to je. No, wszystkie składniki w opisie oczywiście.
Będziecie mieli. I zupa je bardzo pysznŏ. No. Jŏ lubiã takõ fajnõ chrupiōncõ, ta kukurydza je takõ fajnõ chrupiōncõ. No, bardzo pysznŏ. Tu sie nałożã. No i ôczywiście jŏ by niy była sobōm, jak jŏ potrzebuja do kożdej zupy, ôprōcz rosołu, do kożdej zupy z warzywōma potrzebuja śmietana. Jŏ dŏwŏ sie abo łyżka śmietany, abo jogurtu naturalnego. Ôczywiście to już pozostawiōm do waszej dyspozycji, ile chcecie, abo jedna łyżka, abo dwie. Czy chcecie mieć kwaśnõ śmietana, czy chcecie jogurt. No, kożdy lubi inaczyj. Okej, mi smakuje i ze śmietanōm, i z jogurtym. Tu jeszcze poprōbuja z wami. No i to by była takŏ szybkŏ zupa kartoflanka z kukurydzōm. Okej, to by było na tyle. Myślã, że wōm sie podobało i do nastympnego razu. Cześć!